Cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Garfield. No i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Remember Me. Po dużych problemach, które się działy przed chwilą, ponieważ nagrywam ten odcinek, odcinek za odcinkiem. Tak swoją drogą wybaczcie, że w poprzednim odcinku słyszeliście jakieś stuki, puki czy coś, ale po prostu no
You'll need to break some security locks along the way.
to była butelka do picia z wodą mineralną, więc...
Bad Request owned a pick socket, never left home without it. It will be in the repository where the prisoners' personal belongings are kept.
Where am I, exactly?
Where the most promising patients were sent to serve as guinea pigs.
I'm back here. And it's your fault.
Okej, mamy znaleźć kondensator Bada Requesta. On jednak nie uwolnił się, że tak powiem, sam i my musimy pomóc, ponieważ pan doktorek, który nas zresztą, który zabił, nie, który uratował męża tej, która miała nas złapać, a która stanęła po naszej stronie po przemiksowaniu pamięci, zresztą pamiętacie to pewnie. No to ten doktorek, zapomniałem właśnie jego ksywy i imienia i nazwiska. Właśnie on zarządził jakieś duże, no, rygorystyczne zasady bezpieczeństwa dotyczące właśnie tego więźnia, czyli naszego przyjaciela, który nam pomógł. No i musimy go uratować. Musimy, zdaje się, zremiksować pamięć.
This control post is now active. Please step back so the glass may close.
O kurde. Czyli no musimy po prostu mu najprawdopodobniej zremiksować pamięć, żeby albo po prostu znaleźć, kurde, co ja mam zrobić tutaj, no do cholery. Aha, już wiem chyba, dobra. Zaraz, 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 zaraz. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. To pójdzie wek, no ale... Co ja mam tu zrobić? A, mam przesunąć to, dobra. No i musimy coś z tym doktorkiem zrobić, aby nam pomógł uwolnić tego właśnie Bada Requesta. Ale wpierw musimy się zająć właśnie samym Badem Requestem. Musimy mu pomóc,
Got it. Bad Request's pick socket.
bo długo może nie wytrzymać.
Perfect. You can use it to break safety locks.
Let me guess. I'm going to learn that Bad Request is my secret brother. Is that it?
<laughs> Jak na razie wrażeń mamy pod dostatkiem, także nawet najlepsze zamki przez przeciążenie ich ładunkiem energetycznym. Okej. No to czyli dostaliśmy kolejną zdolność. Odblokowaliśmy. Lewy shift i LPM, aby pobrać jej pakiet energii. No spoko, dobra. Grao, pozwolisz mi to zrobić wreszcie? Aby przeciążyć sterownik drzwi, strzel w niego pakietem energii. Lewy shift plus LPM. Okej. O, fajnie, fajnie, dobra. Uuu, jak super. No, bardzo ładnie to wygląda. Teraz tak, gdzie my mamy się udać? Tutaj są drzwi zamknięte. Tutaj coś jest? Nic. Dobrze. To te drzwi można zamknąć. Kondensator może działać przez okno. Uuu. Dobra informacja. O, coś tu widzę, coś tu widzę. Wow, ale bajer. Super, super, dobra. Szukamy cały czas tego Beda Requesta. Mam nadzieję, że jemu się nic złego nie stało.
Citizens of Neo Paris, I'm speaking to you this troubled hour to announce the immediate cessation of the reconversion project.
O, to nasza matka. Dobra. Gdzie mamy teraz się udać? Tutaj nie.
Enslaving a minority of the population, however hostile or threatening they may be, cannot constitute a social
Tutaj też nie. Kurde, no to gdzie mamy iść?
More than ever, I hope that past to eradicate
W mordkę jeża. Nie, panel okna nie mam otworzyć. Czekajcie.
Citizens of Neo Paris, I'm speaking to you this troubled hour to announce the immediate cessation of the reconversion project.
Niech no pomyślę. Może tu? O, tu coś jest, tu coś jest. Tak, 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 nie. Noż kurde mol, gdzie my mamy iść, no?
Enslaving a minority of the population, however hostile or threatening they may be, cannot constitute a social prerogative.
Cza, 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 cza. Kurde, no nie wiem, gdzie mamy iść, no.
More than ever, I hope that Memorize finds to eradicate this terrible plague.
Ojeju, jeju.
Citizens of Neo Paris, I'm speaking to you this troubled hour to announce
No nic, dobra. Otwórzmy te drzwi. Bo coś mi się tutaj nie podoba i nie wiem w ogóle, gdzie my mamy się udać. Co jest? Nie mogę nic zrobić tutaj? No nie. Noż kurde, muszę się dostać gdzieś tam dalej, ale jak?
citizens of Neo Paris.
Cholera, no nie wiem.
I'm speaking to you this troubled hour to announce the immediate cessation of the reconversion project.
Kurde.
Enslaving a
Ojeju, dobra, może zróbmy to w ten sposób. Otwórzmy te drzwi. Też nie mogę ich otworzyć. No jaki żal.
Czekajcie, jak zamkniemy te drzwi, możemy otworzyć panel okna? Możemy. Ale to i tak nic nie da. Chyba że... O nie, to jest ten, to jest tego pełno, dobra. Aha. Tam coś widzę jest, ale cholera, jak to otworzyć, tego nie wiem. Dobra, zróbmy to tak. Zamknijmy panel okna. Otwórzmy drzwi. Dobra.
To eradicate this terrible plague.
Muszę jakoś się dostać tymi drzwiami, ale kurde jak?
Citizens of Neo Paris, I'm speaking to you this troubled hour to announce the immediate
Tego kurde nie wiem. I to jest właśnie ten problem, że
minority of the population, however hostile or threatening
tam właśnie nie dosięgnę, no po prostu super. Just great, jak to mówią. Ojeju, jeju, dobra, spróbujemy się tam, może nie no, tędy nie dostaniemy się, chociaż czekajcie, no tędy też nie, chociaż może czekajcie. Nie, tutaj nie ma zamknięcia drzwi, to nie. No i cholera, gdzie ja mam pójść? Właśnie o to jest pytanie, no bo ja nie wiem, szczerze mówiąc.
however hostile or threatening,
Szczerze... Jezu, kamera mi się wiksuje.
constitute a social prerogative.
O, dobra.
More than ever, I hope that Memorize finds new paths to eradicate this terrible plague.
Tutaj nic nie mamy.
Citizens of Neo Paris, I'm speaking to you this troubled hour to announce the immediate cessation of the reconversion project.
Tutaj też nic nie możemy zrobić. No właśnie. Ojej.
Enslaving a minority of the population, however hostile or threatening they may be, cannot constitute a social prerogative.
Błądzę, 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 jak to mówią. Chociaż?
More than ever, I hope that Memorize finds new paths to eradicate this terrible citizens of
No nie wierzę. No nie, no. <laughs> Oh my goodness, dobra. Wow, co tam było? A, nie mogę tych drzwi uruchomić, dobra. A będę mógł... Czekajcie, zamknę najpierw ładnie te drzwi, o. Może tędy mam iść? Nie no, gdzie tędy? Przecież... Chociaż czekajcie, może jednak. O, yeah, tak, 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 tędy. Mamy tutaj jakiś sad patch, plaster sad, dokładnie, dobra. No cóż, trochę się nam to przyda zawsze. Na coś tam. Dobra, tutaj nie mamy nic do roboty. Idziemy do góry w takim razie. Ojeju, jeju. Kurde, no. Ojeju. No i nie mogę otworzyć tych drzwi, co jest w ogóle dziwną rzeczą, ponieważ powinno mi się to udać. A tutaj kicha.
Tu na dół też nie ma co iść. Ojejusiu. Czekajcie w ogóle, o co tu chodzi, bo tak. No i nie mogę ich otworzyć. No to jest po prostu jakiś paranoja, jakaś paranoja po prostu. No ja nie wiem. Oh, god damn you. Do windy też nie mam co raczej iść. Błądzę jak kurde mała dziewczynka w lesie. Ja pierdzielę. Co czemu mała, nie wiem. <laughs> Czemu dziewczynka, tym bardziej nie wiem. Ta. Kurde, no ale czemu nie możemy tam dalej iść, tego ja kompletnie kurde nie wiem. O, tu kogoś naprawiają, okej. Ojeju. Bo tak, tamtędy nie przyjdziemy, tu jest zamknięty, tu też. Tamtędy też raczej nie. Więc jedyne co zostaje, to zostaje nam otworzyć te drzwi. No bez jaj, ja musiałem zamknąć te drzwi na samym dole, żeby otworzyć te...
Searching.
Boże, jakie głupie.
Please be patient.
Boże, jakie głupie. Po prostu nie mogę.
Searching. Please be patient.
No to searchinuj to.
Welcome, Dr. Green.
Wow. O, chyba słyszę naszego kolegę. Mhm. 27% rekonwersji. Musimy się spieszyć, bo inaczej będzie problem.
This is Dr. Sebastian Quaid. I'm certain that, like me, Mrs. Cartier Wells' announcement deeply disappointed you.
O matko, masakra.
Never has the origin of the mutation been so close to being uncovered.
Biedni ludzie. Bardzo biedni.
In consequence, I have decided.
Mhm. No i tu jest nasz bad request, ale co mam zrobić z nim? <clears throat>
The doctor inside my head.
Bad. We're going to get you out of here.
Cell closing for patient transfer.
Cholera jasna.
Please stand back.
O fuck. No to super.
Unaccompanied patient in restricted area.
O nie, jeszcze drony. Ja w dupę jeża mać. Szybko. Nie pierdziel, że będzie... O nie, nie. No fucking way. Znowu ty. Pieprzony padalcu. O fuck. No, just great, nie ma co. Dobra, nic, trzeba obić im pyski trochę, bo to...
Na razie ten duży jest dla nas niegroźny, bo on tylko ich trzyma. Potem się zacznie jadka z nim właśnie. Cholera jasna, pieprzone gnoje, no. Okej, dobra. Dobra, pokonaliśmy ich. Teraz pora sklepać tego gnoja. Dobra. I teraz pora walnąć mu bombę biologiczną. Czy tam logiczną, obojętne. <laughs> Dostałeś przeciążonko? Tak jest. Dups. I dups. Uuu, bam. Pięknie, dobrze. Okej. Nie, kolejny. Czy was pogięło? No, czy was pogięło? Super, teraz mam już czterech do ten. O, chyba dostaliśmy nową sprawność. Aha, i pozwoli na to przeciążyć jednego przeciwnika. Uważnie dobieraj cel. Koło presenu włącz kamuflaż. Dobrze. Znajdź enforcera od tyłu i przeciąż go. Uuu, dups, pięknie, udało się. Uwaga, natychmiastowe przeciążenie działa tylko wtedy, jeśli znajdujesz się za celem. Aha, no dobra, spoko. Będę pamiętał. Napierdzielamy gnojków, <laughs> hahaha. Tak jest, tak jest, jazda, jazda. Raz, dwa, raz, dwa, pięknie udało się. Kurde, kolejny jakiś tam przybieg, cholera. A ty gnoj jeden, no proszę. Dobra, zaraz użyjemy po raz kolejny tego. Dobra, mamy teraz niewidzialność. Sensor kamuflażu włączam i teraz zajdę tego gnoja od tyłu i go przeciążę. Uuu, BM, pięknie, tylko trochę to mało efektownie wygląda, bo nagle tylko dotyka i on od razu pada na pysk.
So Quaid's trying to find out the origin of the Leapers.
That's how he began. Then he discovered that they could be controlled using Sensen, hence the reconversion project. Now this madman is injecting his own psyche into them.
Holy shit. An army of Quaid Leapers. Okay, I'm in. We stop him, no matter what the cost.
You have to find Bad Request's cell. His memories will guide you right to Quaid.
Aha, czyli mam się dostać do góry, no dobra, spoko. Drabina awaryjna, oczywiście włączamy drabinę awaryjną. Tak jest. Gdzie ta drabina jest w ogóle? Bo nie za bardzo widzę.
Tędy? No nie, tędy nie. Może tędy mam iść? O, może tędy. Albo i nie. <laughs> Nie, jest winda, dobra, okej. W takim razie ją... Aha, dobra. Czyli muszę wziąć, zamknąć te drzwi, tak. Żeby wziąć i uruchomić windę. Troszkę to dziwne, ale okej, całkiem w porządku, dobra. Otwórzmy teraz te... Aha, muszę zamknąć... O Boże, jak ja tego nienawidzę, czekajcie. A, dobra. Zasilanie windy wyłączone, okej. Teraz bierzemy, dajemy tu, czyli to jest po prostu jakby taki ładunek przenoszony z jednego miejsca na drugi po prostu i tyle.
Okay. I'm coming, Bad. I'm coming to get you.
Dobra, syru, dobrze, okej, lecimy dalej.
Hang in there, Bad. I'm almost there.
Ja pierdzielę, teraz będzie gonitwa za Badem, fuck. Nie lubię trochę tego, bo to jest...
Bad is being transferred.
O cholera.
Scramble the cell distribution system.
Czyli gdzie? Where? Where the fuck I must go? Aha, dobra. A nie puszczę się! O kurde, co ja <laughs> zrobiłem? O, ja cię pierdzielę. Dobra. Szybko. Syru. Syru.
Hang in there, Bad. I'm almost there.
Tak jest, dobra. Szybko.
Bad is being transferred.
Upsalala.
Scramble the cell distribution system.
Dobra. Muszę iść teraz tędy. Okej. I co mam zrobić? Zepsuć to. A, tak, dobrze, okej, w porządku. Hu, co się teraz stanie?
Cell system controls breakdown. Erroneous assignment.
Aha, mogę otworzyć po prostu celę. No dobra, spoko. Teraz muszę się tu dostać jakoś do niego, więc muszę skoczyć tutaj, tutaj. Teraz tam troszeczkę wyżej, nie? I teraz otwieramy celę i wyciągamy cię stamtąd, Beth. Nie, czekajcie. A, tędy, dobra, okej. No, Jezu, jak to opornie działa. Ja pieprzę. Dobra, tyle wystarczy. Albo i nie. Nie no, czekajcie, jak nie. Nie no, jak ja mam to zrobić? Ej, what the hell? Nie za bardzo wiem, o co tu chodzi. Czekajcie.
A, dobra, tędy mam iść. Jezu, ja jestem jakiś... Czasami to mi się wydaje, jakbym naprawdę... Coś tam upadło chyba. Wow. Dobra, jazda. Ups, salala. Dobra, jest i Beth, jest i nasz kolega, czekajcie. Tędy, dobra, szybko, szybko, dawaj, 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 Nilin, dawaj. Szybko, cela. O, cholera.
I'm not giving up!
Cela, szybko. Szybko, szybko, dajemy, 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 dajemy. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Co teraz? O, szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, poszło, okej. Co ja teraz mam zrobić, kurde? Ciekawe, kurde, co ja mam teraz zrobić, czekajcie. Tam raczej nie mam iść, no ale... Może mam po prostu coś takiego zrobić. Kurde, sam już nie wiem. Nie no, nie kapuję tego po prostu, no nie wiem, co mam tu zrobić. Tędy? Też nie. Może tędy? Nie, to jest w ogóle jakieś dziwne, wiecie? Co ja tam miałem zrobić w ogóle? What the fuck? No on jest tam, no dobra, ale... Czekajcie, dobra. Przesuńmy ją na dół w takim razie. Teraz tak. Teraz tu. Ale... Dobra, teraz w to miejsce. Kurde, no coś się musiało chyba zbagować albo coś, bo... Okej, dobra.
I'm not giving up!
Cyk. Tu tą celę trzeba dać na dół, rozumiem. Teraz tą celę trzeba dać do góry. O, i to się zamyka. I teraz co ja mam zrobić tutaj w ogóle? Przesuń. No dobra, no to przesuwam, nie? A, teraz zadziałało, no super. Ojej, dobra. Mogę jakoś zadziałać? Nie mogę na razie, czyli muszę tutaj wejść. I teraz mogę zadziałać dopiero. O kurde, sam się zamknęło chyba. Cholera.
Very well indeed, Doctor. Thank you.
Oh God. What have they done to you?
Nilla, my lost sister.
That's what they were preparing for you when I broke you out of here.
It's sick. We must stop this.
Extract his memory. It's the only way.
Excuse me, brother.
No dobra, trudno.
This time I'm going into your head without your permission.
So empty. So true.
There's none of him left, just foreign memories. They've erased everything prior to his lockup. The rest doesn't even belong to him.
This is standard procedure here.
I'm taking him with me.
Memorial capacity non-viable. Commencing subject transfer to sanitization pits.
O fuck.
Bad!
Czyli straciliśmy zaginionego brata.
I've got to get Bad out of there!
Niestety.
You can't do anything for him here and now. Follow the remembranes that you just stole. They'll lead you to Dr. Quaid. He's the one that you need to stop.
Trochę to niesprawiedliwe, no ale musimy, trudno. O. Co to jest? Krzesło medyczne. Dobra, walić krzesło medyczne.
So, you are a memory hunter too.
Podążajmy za membraną tego pieprzonego doktorka zasranego.
Of course, you're not up to par with your friend Nilin.
Ale ci chłopiec skopie dupę, jak cię znajdę, o chłopie.
Still, you're an exceptional subject. By isolating that which makes you so particular, I'm certain we'll understand memorial illness better.
What did they do to him?
Masakra jakaś po prostu. Po prostu masakra. A, czyli tędy nie przejdę, tak? O, trwa transfer, proszę się odsunąć. No odsunąłem się, ciołku, no co chcesz? What the hell? A, mądre, mądre. No dobra, odsunąłem się, no idź już.
Under my control, you will leave your private myopia of individuality and discover the vast oceans of cognitive leaper resonance.
Ja pieprzę, co oni mu zrobili?
I envy you.
Boże.
I really do.
Oj, chłopie, jak ci skopię dupsko. Nawet sobie nie wyobrażasz, co ci zrobię. Tak ci zremiksuję pamięć, że nic nie będziesz pamiętał. Oh. Dobra, co teraz? Gdzie jest kolejna membrana? O Jezu, nie. Dobra, trudno. Pokonamy ich i lecimy z tym koksem dalej.
Is it you?
Okej, dobra. Teraz... Aha, mam za mało tego, tak? Skupienia. Dobrze. O Jezu, nie, nie system DOS. O Boże, co ja zrobiłem? O. Co ja najlepszego narobiłem? Dobra, zrobimy mu przeciążenie i kończmy to. Tak jest, dobra. Dobra, udało się. Teraz musimy... O, jest membrana. Membrana. Tu trudne słowo trochę, ale <laughs> jakoś tam dajemy radę. Dobra, czyli tu go zanieśli.
Do not allow the pain to swamp you. From now on, we can suppress it by acting directly on memorial roots. Incredibly comforting for both of us, is it not?
Masakra. Matko, co oni mu robią?
They're turning prisoners into leapers, and then leapers into domestic pets.
Oh, masakra jakaś. No niestety. Ale tak jest.
Quaid. What a freak.
True monsters are anomalies, and Dr. Quaid is riddled with glitches.
This guy doesn't deserve to live.
I też się z tobą zgadzam, Nilin. Mam nadzieję, że jakoś go powstrzymamy, że uda się to nam. Mam taką nadzieję. Ja chyba coś źle zrobiłem, bo ja teraz wziąłem i dałem znaczy ten na krzesło medyczne, a to miało być... Jezu, jak mi się ta kamera wiksuje. Niesamowite. A tu chyba chodzi o to, żeby otworzyć te drzwi właśnie. No tak, dokładnie, dobra. Tu widzę, jakiś gościu leży sobie. Aha, czy... O, mam doładowanie skupienia. No okej, spoko. Mam dodatkowy wskaźnik skupienia. Weźmy się może uleczmy teraz, w tej chwili i teraz tak, jednak musimy wziąć i ten ładunek przekazać właśnie tutaj na to krzesło medyczne. Mam nadzieję, że to coś da, bo ja chcę się tam dostać, a nie za bardzo wiem, kurde, jak mam to zrobić. Dobra, czekajcie, wezmę sobie, podbiegnę tutaj. A tu jest coś, ekstraktor pamięci, widzicie, kurde. Czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz. Zabierzmy stąd to. I weźmy tutaj, dajmy to, o właśnie. I co teraz?
Mogę tu wejść, nie wiem, cokolwiek? Nic? Kurde mol. No to co ja mam zrobić tutaj?